Słuchajcie, no ja Was witam serdecznie, dźwiękomaniacy, bo mam nadzieję, że tutaj tacy właśnie teraz się znaleźli przed ekranami, czy że właśnie teraz macie słuchawki na uszach i będziecie słuchali tego, co się też dzieje u mnie, a dzisiaj u mnie głośno, bo mam gości, jestem w swoim domu, także usłyszycie też mega dużo dźwięków, pewnie jakichś łazienkowych oraz może kuchnia i dzieci gdzieś się zaplątają i zawsze wszyscy podcasterzy, których znam, mówią mi, no ale jak to, to nie są warunki do nagrań, a ja mówię, ale to są super warunki do nagrań, ponieważ właśnie w takich warunkach robi się zazwyczaj nagrania terenowe i trzeba wiedzieć, jak to ograć, a ograć możecie właśnie tak jak ja przed chwilą, czyli powiedzieć, co się dzieje. I teraz wy, jako słuchacze, czy oglądacze, przepraszam, no pewnie już będziecie wiedzieli, jeżeli jakaś łyżeczka tutaj stuknie albo drzwi zaskrzypią, co to właściwie jest, a wasza wyobraźnia będzie pracowała mocno. No więc jak robić te nagrania terenowe i po co je w ogóle robić? Po co robić, to chyba jest w miarę prosta odpowiedź, tak sobie myślę. Możecie też do mnie pisać na czacie, czy macie jakieś tutaj pomysły, po co właściwie robimy nagrania terenowe. Ja sobie myślę, że taką podstawową ich funkcją jest to, że audio to jest taki teatr wyobraźni trochę, że audio jest mega angażujące, jeżeli chodzi o wyobraźnię i możemy właśnie poprzez nagrania terenowe tę wyobraźnię zaangażować jeszcze bardziej. Bo pewnie, że jest super, jak ja Wam opowiem o tym, co widziałam na przykład, czy opowiem Wam, co się działo, jak byłam na łyżwach. Myślę sobie, że jeżeli poszłabym tam z mikrofonem albo z telefonem komórkowym, bo możecie też nagrywać telefonem komórkowym, o czym za chwilę, to jeszcze bardziej moglibyście się wczuć w tę sytuację. Mogłabym zrobić jeszcze lepszą tak zwaną scenę audio. No i teraz słów kilka o tym, jak to zrobić w praktyce, ale zanim o tym, no to oczywiście bardzo, bardzo Was proszę, ponieważ ten podcast jest po to, żebyśmy wszyscy wsparli dzisiaj Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Zbieramy na walkę z sepsą, bardzo poważna choroba, i przede wszystkim zbieramy dla nas wszystkich. Jak zatem nagrać relacje z WOŚP, jak nagrać nagranie terenowe? Być może ktoś z Was chciałby się wybrać w miejsce, gdzie ten sprzęt WOŚP jest używany, czyli do szpitali. Ja opowiem o tym, jak robiłam kiedyś reportaż.
Bardzo, bardzo trudne dla mnie przeżycie, ale zaręczam Wam, bo jako dziennikarka bywałam na bardzo różnych oddziałach, bo jak wiecie, ja wcześniej pracowałam w Polskim Radiu, wiecie albo nie wiecie, ale wcześniej pracowałam w Polskim Radiu jako reportażystka i w związku z tym odwiedzałam wiele oddziałów i tam naprawdę ten sprzęt jest i on naprawdę służy. Także warto, żebyście wrzucali teraz do puszeczki. No i teraz, teraz słyszycie bardzo ciekawy dźwięk. Słyszycie czy nie, ale mój syn właśnie zaczął bawić się takim pistolecikiem wydającym dźwięk taki i słychać go gdzieś w tle. Czym nagrywać? Bo to chyba jest najczęstsze pytanie. Możecie nagrywać zarówno swoim telefonem komórkowym i naprawdę on ma bardzo dobry wbudowany mikrofon, wierzcie mi, każdy nowoczesny smartfon ma. Albo oczywiście możecie kupić jakiś profesjonalny rekorder, ja pokażę Wam swój, ale nie musicie inwestować w coś takiego, on jest bardzo ciężki. To jest akurat Zoom H8. Natomiast to, co musicie mieć na górę, to jest ważne, bo tutaj powinna być osłona przeciwwietrzna, którą zamierzałam Wam pokazać, niestety. I tutaj jest kolejna niespodzianka. 2 dni temu mój kot, mój własny kot, gdzieś niestety ją wrzucił. Szukam jej od 2 dni i znaleźć nie mogę. I to jest bardzo martwiące, bo prawdopodobnie w poniedziałek będę musiała udać się do sklepu po to, żeby wrzucić, <laughs> niestety, żeby kupić tę osłonę przeciwwietrzną, bo jest mi ona bardzo potrzebna. Czyli wiecie już, że możecie nagrywać de facto na wszystko, z czym możecie się przemieszczać. Czy wy tam jesteście w ogóle? Czy ktoś mnie słyszy? Bo tutaj nie widzę żadnego czatu. Do puszeczki też nie wrzucacie. Cały czas mam tutaj monitoring i widzę, że nic nie wpada, także kochani, naprawdę <laughs> dajcie znać, czy jesteście, czy gadam sama do siebie. Czy będziecie odsłuchiwać później? Ja nie wiem, czy później ten podcast będzie dostępny, także naprawdę. Tutaj jest nawet takie fajne zachęcenie, wrzuć 31 zł i na antenie pozdrów kogoś w opisie. Ja naprawdę pozdrowię, tylko musi być 31 zł na 31 finał. Dobra, słuchajcie, więc wiemy już, żeby nagrywać albo rekorderem, albo komórką, albo czymkolwiek innym, co możecie przenieść ze sobą. Natomiast najważniejsze, słuchajcie, w nagraniach terenowych są słuchawki, to mówię zawsze i tutaj pokażę Wam takie fajne słuchawki, to są słuchawki zamknięte. Kiedy je nakładam, nie słyszę tych dźwięków z zewnątrz, tylko słyszę to, co rzeczywiście się nagrywa na mój rekorder. Także to jest taka najważniejsza rada, którą mogę dać. I często jestem pytana, jak właściwie robić te nagrania terenowe, to znaczy jak nagrywać, żeby to się dobrze nagrało. No i ja mam tutaj tylko jedną radę. Jest to metoda prób i błędów, ale na pewno są miejsca, których należy unikać i o tych miejscach chciałam Wam teraz powiedzieć. Miejsca, których należy unikać i w których nie należy robić nagrań terenowych, to są miejsca z jednostajnym dźwiękiem. I taki dźwięk na przykład może być na salach szkoleniowych. Tutaj Was zaskoczę, bo na salach szkoleniowych bardzo często mamy lampy jarzeniówki. I te lampy wydają jednostajny dźwięk. Oczywiście to jest do usunięcia w postprodukcji, natomiast ja zawsze uważam, że jeżeli mogę sobie uprościć i zrobić nagranie gdzie indziej, to chcę zrobić to nagranie gdzie indziej, a nie później się męczyć. Także szukam miejsc, które są jednak przyjazne do tych nagrań. Szukam ich czasami bardzo długo. Czy ulica jest dobrym miejscem do robienia nagrań terenowych? I tak, i nie. Czasami wręcz trzeba zrobić nagrania terenowe na ulicy. Mnie bardzo często się to zdarzało właśnie przy okazji produkcji reportaży. Natomiast warto wtedy rzeczywiście mieć słuchawki po to, żeby nie stworzył nam się przester. Bo pamiętajcie, że na ulicy wiele rzeczy jest nieprzewidywalnych. Na przykład jeżdżą samochody. Mogą być to raz samochody cichsze, raz głośniejsze. Samochód może przejechać szybciej i wtedy też może być głośniejszy. I na to nie mamy żadnego wpływu, oprócz tego, że możemy to jakoś monitorować właśnie dzięki słuchawkom. Na pewno odradzam robienie całego nagrania, czyli całego podcastu na ulicy, bo będzie to bardzo męczące. To będzie po prostu tak, jakbyście rozmawiali z kimś na ulicy, a chyba wiecie z doświadczenia, że nie jest to wcale takie fajne <laughs> gadać z kimś na ulicy i go słuchać, bo często ten jego głos niknie po prostu w tym szumie samochodowym. Czyli ulica jest takim miejscem, gdzie nie robiłabym na pewno całości nagrań, ale czasami absolutnie można tam zrobić nagranie, mając odsłuch. Gdzie jeszcze? Na pewno unikamy miejsc, gdzie bardzo silnie wieje wiatr. Czyli jeżeli jest duży wiatr na zewnątrz, ja teraz patrzę w okno, no to nie robimy nagrania terenowego w szczerym polu, tylko szukamy sobie tej przestrzeni długiej. O, jakaś wpłata wpadła, no super, szkoda, że anonimowa, bo niestety nie mogę zrobić. <laughs> W tej przestrzeni szukamy sobie takiego miejsca, gdzie ten wiatr jest słabszy. I teraz co to może być? Niedawno całkiem robiłam podcast na zlecenie. I ten podcast był o zdjęciach, które zostały wykonane w Warszawie na moście Poniatowskiego. Ja tam poszłam z historykiem, no co było jakby takim naturalnym zabiegiem dla mnie, że idziemy, odtwarzamy, patrzymy, co mamy na zdjęciu, oczywiście na reprodukcji tego zdjęcia i co mamy dzisiaj, czyli w jaki sposób się zmieniła ta Warszawa. Pech chciał, że to była zima i bardzo mocno wiał wiatr. Praktycznie każde z tych nagrań, które możecie usłyszeć w tym podcaście, to jest akurat podcast Instytutu Pamięci Narodowej, on się nazywa Archiwum Pełne Pamięci, tak chyba się nazywa ten podcast, to zostało zrobione w takiej wieżyczce, myśmy się chronili w takich wieżyczkach, które są po prostu na tym moście, po to, żeby w ogóle zrobić to nagranie. Ale my nie oszukiwaliśmy słuchacza, że my stoimy na tym moście i obserwujemy. My nagrywaliśmy swoje kroki, ewentualnie właśnie jakieś takie bardzo krótkie rozmowy ze sobą, co w danym miejscu jest. Potem mówiliśmy słuchaczowi, że tak mocno wieje wiatr, że schodzimy do tej wieżyczki, że będziemy się chować. I to zostało w tym podcaście, to zostało wmontowane. O, ktoś nas tutaj ogląda, Niemieckie w pigułce, cześć, pozdrawiam Cię. Ostatnio nagrywałam stories, nic nie było słychać, ha, ha, ha. Czyli był taki mocny wiatr, jak nagrywałaś stories. No to się niestety może zdarzyć, tak? Jeżeli jesteście w polu na przykład, no to szukacie drzew, czegoś, jakiejś zabudowanej przestrzeni albo na przykład jakiegoś gęstego płotu, żywopłotu i wtedy niejako na niego gracie. Czyli on jest waszą taką ścianą akustyczną, która chroni was od tego wiatru. Jeżeli macie możliwość gdzieś się schować, jeżeli macie możliwość na przykład też kucnąć. O, Piotrze, bardzo Ci dziękujemy. Widzę, że Piotr, pozdrawiamy Cię serdecznie. Jest kolejna wpłata i już, kochani, podcasty mają tutaj 5605 i 2 grosze. Bardzo fajna kwota, dziękujemy serdecznie. Pamiętajcie o tym, że dzisiaj gramy dla sepsy, a ja Wam opowiadam, jak robić dobre nagrania terenowe po to, żeby ci z Was, którzy chcą dzisiaj nagrać sobie na przykład relacje z Wośpki, mogli to zrobić. Czyli wiecie już, że nie może być wiatru. Co jeszcze przeszkadza? Na pewno przeszkadza, słuchajcie, jeżeli w tle leci muzyka, chyba że będziecie tam robić bardzo krótkie sceny. Zakładam, że wielu z Was chciałoby teraz wyjść ze swoim telefonem komórkowym i po prostu nagrać jakąś scenkę w sklepie. Jeżeli macie możliwość wybrania małego osiedlowego sklepu, Gdzie nie ma muzyki, zróbcie to. Nie wybierajcie wielkich hipermarketów. Tam ta akustyka będzie bardzo zła. Natomiast w małym sklepiku osiedlowym prosicie nawet panią ekspedientkę, żeby coś powiedziała i już macie fajną scenkę, żeby zrobić tą relację z WOŚP. Jeżeli nie macie takiej możliwości, to lepiej nagrać wolontariuszy WOŚP-u. O, to mój pies teraz, słyszycie? A propos <laughs> terenowych, jak się odezwała. To lepiej, żebyście nagrali właśnie ich na ulicy. I możecie na przykład ich poprosić, żeby poszurali tą puszką, tak? Czyli w jakiś fajny sposób, na przykład sprawdźmy, ile już zebraliście, pokażcie mi to. Pieniądze, szczególnie takie drobne, jakie ludzie wrzucają, no nie wiem, czy teraz drobne wrzucają, mam nadzieję, że są same banknoty, ale wierzę, że jednak monety też. Zobaczcie, jaki to jest fajny dźwięk, tak? W puszce będzie jeszcze fajniejszy, bo będzie się o tą puszkę obijał. Ktoś napisał, muzyka w tle może spowodować uwalenie materiału wideo na przykład przez YouTube'a. Bardzo słuszna uwaga, bo oczywiście mogą być na tym prawa autorskie. Dlatego szukajcie miejsc bez muzyki. Po pierwsze, łatwiej będzie Wam to zmontować i wyciąć na przykład te fragmenty, które Wam się nie dały, bo był na przykład przester ze względu na to, że akurat wiatr Wam nagrywaliście, a wiatr Wam wpadał w mikrofon. Ale te fragmenty możecie wyciąć. Szczególnie jeżeli mieliście odsłuch i wiecie, że macie mnóstwo dobrych fragmentów też nagranych, tak? Co jeszcze możecie zrobić? Możecie zrobić mini sondę, czyli pytać ludzi, ale ja nie pytałabym tak banalnie na zasadzie, a dlaczego pan wrzuca? No wiadomo, że odpowiedź może być fajniejsza lub mniej fajna, natomiast na pewno pytałabym o tym, zaraz odpowiem na to pytanie, które się pojawiło. O, teraz ekspres do kawy u mnie chodzi. Fajny dźwięk. Pytałabym o to na przykład, jaki finał WOŚP pamiętają najbardziej. Albo pytałabym o to, kiedy zdarzyło im się korzystać ze sprzętu z WOŚP-u. Bo na pewno znajdziecie takie osoby. Słuchajcie, ja wierzę, że każdy z nas, jak tutaj siedzimy wszyscy, to kiedyś naprawdę był zmuszony albo on, albo ktoś, członek jego rodziny, żeby z tego sprzętu z WOŚP-u w szpitalu skorzystać. Także niech Wam opowiedzą tę historię, to na pewno ubarwi ten podcast. Tutaj Joanna z instrukcji obsługi człowieka napisała, przydałby się temat, jak ośmielić, żeby nagrywać publicznie. Zawsze się wstydzę. Słuchaj Joanno, zapraszam Cię do naszej grupy podcast dla firm i freelancerów. Tam czasami pojawiają się live'y nasze, czasami też piszemy o tym. Zapraszam Cię też na stronę Torba Reportera i Podcastera na Facebooku, gdzie też czasami zamieszczamy porady i na bloga torbareportera.pl, gdzie na 100% już znajdziesz wpisy <laughs> o tym właśnie, jak radzić sobie z tremą. Taki ogromny wpis, pamiętam, wypowiadała Dosyć znana dziennikarka, obecnie Radia 357, a kiedyś Radia Katowice, która jest osobą, która też się wstydzi i też się tremuje, a mimo tego od wielu, wielu lat pracuje w radiu. Także myślę sobie, że taką moją poradą na teraz byłoby: pamiętaj, że ten człowiek, z którym rozmawiasz, on też potrzebuje ośmielenia. I warto jest w samym sobie budować takie poczucie, i ja zawsze tak robiłam, jak robię podcast, jak robiłam reportaż, że to, co robię, jest ważne. To, co robię, jest ważne dla innych ludzi. Ja w ten sposób chcę coś powiedzieć innym, bo przecież po to nagrywamy podcasty, czy po to jesteśmy radiowcami. Słuchajcie, są 3 minuty do końca. Tutaj wielki napis mi się pojawił, także będę się musiała streszczać. A mamy już 5715 i 2 grosze. Słuchajcie, może ktoś by dorównał te tak dziwnie 2 grosze. Fajnie by było, gdyby ktoś się skusił. Nie mówię, że ma wpłacać 2 grosze, ale może wyrównałoby się tak, żeby właśnie z groszami, to byłoby super. Co jeszcze mogę powiedzieć? No, nad tremą trzeba pracować, ale można to w sobie wyrobić. Ja myślę, że to właśnie takie wewnętrzne przekonanie, że ja jestem przekonana o tym, że robię coś ważnego, robię coś dla innych, to, co robię, może pomóc innym, bo może im pomóc na przykład coś zrozumieć albo pomagam nagłośnić jakąś ważną inicjatywę. Ja teraz mam takie przekonanie, mówiąc do Was, że pomagam w jakiejś ważnej inicjatywie. To pozwala mi występować publicznie, to pozwala mi podchodzić do ludzi i zadawać im pytania. Mam tutaj napisane, że już skończył mi się czas. Nie wiem, czy to prawda, bo nikogo nie ma dalej. Halo, halo? <laughs> O,
A jesteśmy?
Cześć i czołem.
jesteście.
Tak.
Super.
Że możesz iść na herbatkę, my tutaj przejmiemy stery.
Super, bardzo się cieszę. Wy jesteście z Podkastynacji.
Zgadza się?
A byliście już dzisiaj na mieście?
Jak najbardziej.
Wiecie, czy są puszeczki?
Nie, jeszcze nie, bo właśnie cali jesteśmy tacy, o, mamy stream z rana i potem idziemy zobaczyć, co się dzieje na mieście.
Okej.
Póki jeszcze jasno.
To ja Wam życzę, słuchajcie, żebyście nie mieli tremy i zapowiadam Was, bo macie bardzo fajny temat, czyli jak się przygotować jadąc na festiwal.
Mhm.
To jest super temat.
Dziękujemy.
<laughs> Dzięki.
Dziękujemy bardzo.
Dzięki bardzo. Pa, pa.